Witajcie kochani na kanale KitchenBook T V. Pokażę Wam domowy przepis na przepyszne szaszłyki z kurczaka. Do czterech łyżek cukru trzcinowego muscovado doleję pół filiżanki sosu sojowego i dodam cztery łyżeczki nasion sezamu. I marynatę mieszam. Marynatę wlewam do kurczaka, wmasuję ją w mięso i przygotowuję szaszłyki. Pierś z kurczaka nadziewam na patyczek, który był mokry. Nabijam ananasa, znowu kurczak, ananas i kurczaczek. I ostatni. Jeżeli nie chcecie robić takiego sosu, możecie użyć gotowego teriyaki. Albo po prostu na koniec jeszcze troszkę wmasować w szaszłyczki. Tak przygotowane wstawiam na minimum godzinę do lodówki, a potem można już grillować. Życzę Wam, kochani, smacznego i miłego grillowania.